Miejski Zakład Komunikacji w Puławach w rozpoczętym właśnie roku świętuje 50-lecie swojej działalności. W 1974 roku powołano do życia Zakład Komunikacji Miejskiej, który uruchomił linie autobusowe łączące poszczególne puławskie osiedla. Z biegiem lat sieć komunikacyjna w Puławach zaczęła się rozrastać. Puławska spółka poszukuje zdjęć, materiałów oraz rekwizytów, które pomogłyby udokumentować wieloletnią historię firmy.
No myślę, że jubileusz 50-lecia jest bardzo poważnym świętem dla nas i chcielibyśmy mimo wszystko wyjść naprzeciw dzisiejszym czasom, dzisiejszej komunikacji i chcielibyśmy stworzyć film od przeszłości do przyszłości. Jeśli Państwo macie zdjęcia, jeśli Państwo macie materiały, różnego rodzaju rekwizyty, pamiątki, bardzo serdecznie zapraszamy do nas osobiście. A w przypadku zdjęć podamy też do publicznej wiadomości maila, na którego Państwo będziecie mogli wysyłać swoje pamiątki, czy zdjęcia, czy różnego rodzaju informacje do nas, abyśmy mogli razem wspólnie stworzyć taki projekt. Zapraszamy również osobiście, jeśli Państwo macie też wspomnienia, które moglibyśmy spisać lub wspomnienia, które pomogłyby nam dotrzeć do różnego rodzaju wydarzeń z przeszłości, to bardzo serdecznie zapraszamy również osobiście do nas tutaj. Jest zespół ludzi w spółce, którzy z przyjemnością się tym zajmują.
Obchody jubileuszu rozpoczęły się piątkowym spotkaniem z emerytami, którzy swoją zawodową karierę związali z miejską spółką.